Książka. Książka to jest rzecz, która trwa już, już bardzo długo. Ten naj, największy i najwspanialszy powód, dla którego książki są wydawane, to są czytelnicy. I zapominamy często o niektórych książkach. Ja sam mam kłopot teraz z doborem literatury dla dziecka, ponieważ jesteśmy zasypywani literaturą, która przychodzi do nas z zagranicy, a często zapominamy i nie doceniamy tego, co powstało w polskiej literaturze. Ostatnio właśnie miałem to szczęście, że, że przypomniałem sobie książkę Ursa z krainy Urartu, pani Ewy Nowackiej. No i książka, uważam, że jest wspaniała, że również mnie, chociaż już nie jestem dzieckiem, czy też nie jestem młodzieżą, bardzo mnie wciągnęła i bardzo mnie ucieszyło to, że mogłem się z powrotem jakby spotkać z tym, z tym tytułem. Kiedyś, dawno, dawno temu chyba czytałem, ale to już, już prawie nie pamiętam. Ursa zostaje właśnie wybrany przez y, namiestników króla, przez całą Radę Królewską. Zostaje wybrany właśnie na tego, który ma zastąpić władcę, na którego mają się, mają spłynąć wszystkie nieszczęścia i w ten sposób uchronić króla. W tej książce bardzo ciekawą rzeczą jest, jest język. Bardzo mnie tutaj zainteresował język, ponieważ, jak mówiłem, wszystko dzieje się w bardzo odległych, dawnych czasach i spotykamy się tutaj właśnie z takimi, z takimi właśnie nazwa króla Asurbanipal, kraina Aszszura. Wszystkie zjawiska na niebie i ziemi też mają swoje nazwy. Księżyc na przykład to Sin. Wiele tutaj takich właśnie bardzo ciekawych rzeczy spotkałem w książce, na przykład sposoby, sposoby dialogów. Kiedy dzisiaj na przykład odpowiadamy na, na proste pytanie, czy na proste, prostą komendę, czy na proste polecenie odpowiadamy tak, albo, albo oczywiście. W tej książce na przykład bardzo często się zdarza, że interlokutor odpowiada, tyś rozkazał, rzekłeś. I jakby cała książka jest, jest yy, przepojona takim, takim językiem. Nie wyrywa się autor w stronę współczesności, ale bardzo, bardzo mocno jest osadzony właśnie jakby w realiach i cała, cała forma językowa w tamtych czasach. Książka urzeka naprawdę ukazaniem w najczystszej postaci najwspanialszych, czy też najbardziej ważnych w życiu każdego człowieka doznań. Mamy tutaj wielką miłość, wielką miłość Ursy i Siduri, dziewczyny, którą poznał i o którą zabiegał, która była też w nim zakochana. Dziewczyna, która później porzuciła dwór swojego ojca po to tylko, żeby znaleźć się bliżej ukochanego. Mamy tutaj też do czynienia z innego rodzaju miłością, mianowicie z miłością rodzicielską. Wiadomo było, że w dawnych czasach jakby to jeszcze nie tak dawno, ale wtedy szczególnie to rodzice decydowali o przyszłości swoich, swoich dzieci i jakby niezgoda na, na decyzję rodziców powodowała z reguły, że rodzice się wyrzekali swoich dzieci, nie chcieli ich znać, wręcz mówili: nie miałem córki, nie miałem syna. Tutaj też mamy taką sytuację, że Siduri, kiedy, kiedy ucieka z domu, powoduje, że jest jakby wyklęta, odrzucona przez ojca, bo tak nakazuje prawo, bo tak, bo tak nakazują tamte realia. Natomiast rozterki ojca też tutaj później przeżywamy, co jest ważniejsze, czy być wiernym królowi, czy też być bardziej wiernym wobec, wobec własnego dziecka. Mamy tutaj ukazaną też bardzo mocno nienawiść do wrogów i wszelkie okrucieństwa wynikające z, z tego. Opisy pól bitewnych, opisy tego, jakimi machinami, jakimi narzędziami posługiwali się podczas bitew, są nieprawdopodobne. Zresztą w tejże książce możemy znaleźć opis czegoś takiego, że jeżeli, jeżeli wojsko zobaczyło, że któryś z ich towarzyszy broni chce zdradzić albo chce uciec z pola bitwy, to taka osoba była żywcem obdzierana ze skóry po to, żeby dać przykład innym, że tak <laughs> czynić nie wolno. Nie będę opowiadał treści do końca, ponieważ nie chciałbym zdradzić wszystkiego, ale naprawdę mamy tutaj piękną, wielką miłość, oddanie, zemstę i książkę, jak zaczyna się czytać, to, to ciężko się od niej oderwać i bardzo zachęcam, bo książka jest, mógłbym rzec, bardzo uniwersalna. To jest powieść, w której e, znajdujemy wszystko, czego myślę, że młodzi ludzie szukają w książkach. Przejdę do drugiej książki pana Macieja Kuczyńskiego, Atlantyda, Wyspa Ognia. Atlantyda, no wszyscy wiemy, miejsce mm, mityczne, opisywane bardzo często w literaturze. E, wyspa, która była gdzieś koło Cieśniny Gibraltarskiej. E, Miejsce, które kiedyś podobno istniało. Wszyscy opowiadali o nim, że tam cywilizacja stała na bardzo wysokim poziomie i ta wyspa któregoś pięknego dnia zniknęła i stąd wiele mitów na ten temat. Zresztą niezliczona ilość literatury. W tej książce również znajdujemy dosyć specyficzny język, dlatego że dzieje się w czasach bardzo dawnych.
Awaru jest wysłany przez swojego ojca, czyli króla, bo jest synem królewskim, żeby właśnie zbadał wyspę Atlantydę. Ma się tam dostać niepostrzeżenie, ma później odwiedzić całą tą wyspę, ponieważ mm, królestwo, z którego został wysłany, ma zamiar tę wyspę zaatakować i zdobyć. Rzeczywiście okazuje się, że wyspa jest zamieszkana przez ludzi z o wiele wyższej cywilizacji. Odkrywa tenże Awaru tutaj, że ludzie na wyspie Atlantyda posługują się rzeczami niepojętymi dla niego. Mianowicie pierwszy raz widzi koło. Widzi koło i widzi wóz na tym kole i wszystko skrupulatnie opisuje i zapisuje, bo jest zdumiony szczerze, że coś takiego może istnieć. Okazuje się, że on spotyka ludzi, którzy pracują w elektrowni wodnej. Elektrowni, która oczywiście dostarcza prąd, ale on nie wie, co to jest prąd, nie wie, co to jest elektryczność. Natomiast widzi, że woda jest wykorzystywana do napędzania jakichś machin. W swojej wędrówce spotyka hutę, w której wytapia się metal, który też widzi pierwszy raz w życiu i nie wie, jak to jest możliwe, że w takich piecach coś zlejącego nagle staje się takie twarde i mocne. Ma do czynienia pierwszy raz z lunetą. Ma do czynienia z niesamowitym sposobem przemieszczania się. Okazuje się, że mieszkańcy tejże wyspy wbudowali takie akwedukty, w której łódki pod wpływem jakby tego, że woda płynie, w ten sposób podróżują. To wszystko go mocno, mocno interesuje. Spotyka tutaj oswojone antylopy. To są zwierzęta, które pomagają ludziom w transporcie, sami się na nich przemieszczają, słuchają ludzi. <laughs> Co ciekawe, w tej książce nawet, tego się nie spodziewałem, e, okazało się, że ludzie na Atlantydzie potrafili wytwarzać sztuczną mgłę. I spotyka też bardzo dziwnych mieszkańców. Spotyka mieszkańców na przykład, którzy się nie zajmują niczym innym, tylko wypytywaniem innych ludzi o różne rzeczy i analizowaniem tego w samotności. Tacy ludzie nazywają się Loki. Spotyka tutaj e, zwierzę, które jest bardzo podobne do psa, nazywane na tej wyspie Sherry. Jest to największy przyjaciel człowieka, zwierzę, które nie odstępuje człowieka ani na krok, które potrafi mu przynieść pożywienie. A pożywienie to jest też ciekawa rzecz, ponieważ ludzie generalnie na tej wyspie żywią się jedną rzeczą, mianowicie owocem. Owoc nazywa się kalong. Jest to owoc, który daje siłę, e, owoc, który, który jakby spełnia całkowicie wszystkie potrzeby żywieniowe mieszkańców tej wyspy. To wszystko spotyka tytułowy bohater Awaru. Oczywiście spotyka również miłość na tej wyspie, zakochuje się w pewnej dziewczynie. No i będąc tam, na tejże wyspie, Spotyka też tych ludzi, tych mieszkańców i coraz bardziej dochodzi do wniosku i widzi, że oni są, że to są ludzie, którzy nie czują w sobie nienawiści, że to są ludzie wspaniali, ludzie mądrzy, ludzie, którzy żyją sami ze sobą w zgodzie i jakby e, coraz mniejszą ochotę ma na to, żeby wrócić do swoich i zaatakować tę wyspę, zniszczyć, splądrować. Polecam książkę, ponieważ znowuż mamy tutaj do czynienia z bardzo pięknymi opisami zjawiskowych rzeczy. E, mamy tutaj do czynienia znowu z miłością, mamy tutaj znowu do czynienia z, ze specyficznym, ale jakże ciekawym językiem. I co cechuje obie te powieści, o których mówiłem, wydaje mi się, że bohater ma tutaj, co mi się bardzo spodobało, że każdy z bohaterów ma tutaj jakby wolność wyboru własnej drogi, którą będzie podążał. I w każdym z tych bohaterów w jakimś sensie następuje zmiana, zmiana oceny przeciwnika, który na początku jest, jest znienawidzonym e, przeciwnikiem, którego trzeba bezlitośnie i bezkompromisowo zgładzić. Natomiast poprzez obcowanie właśnie i jednego, i drugiego głównego bohatera z, z tymi ludźmi, którzy go otaczają, jakby zmienia zdanie i staje się ich sprzymierzeńcem. E, mówią zresztą o tym, że wy nie wszyscy jesteście moimi wrogami, ja was nie chcę wszystkich zaatakować, poznałem was. I wręcz każdy z nich na obcej ziemi poznaje miłość. Wolność wyboru drogi. To jest taka ciekawa rzecz, która mi się nasunęła przy, przy czytaniu obu książek. Awaru, będąc na wyspie, poznając tyle wspaniałości, odkryć, poznając ludzi, poznając ich kulturę, ich brak jakby nienawiści do siebie, ich brak przemocy, coraz bardziej jest przekonany o tym, że nie chce wrócić do swoich i że nie chce, żeby ta wyspa została zniszczona, splądrowana przez, przez króla, czyli przez jego ojca i przez jego wojowników. I jeszcze ta rodząca się miłość go do tego też tym bardziej przekonuje. I, i co dalej się wydarzy w tej książce, to już, drodzy czytelnicy, zachęcam was do przeczytania. E, także, kochani, czytajcie, czytajcie, jeszcze raz czytajcie.